Witajcie, widzowie. Ciekawe, jak tam
Vista de jugador. Pulsa abrir chat para abrir el chat.
u was tutaj leci dzień. U mnie w mojej wiosce dobrze leci dzień. Dzisiaj zrobimy sobie coś super dziwnego. Zrobimy sobie mikrodom siana. Sobie w takim zamieszkać. Czy mnie na tego siana stać? Nie mam krów, nie będę ich rozmnażać, bo nie mam krów. Tego spokojnie, ludzie. Jakbym miał krowy, bym mógł je rozmnażać, ale krów nie mam. Chociaż bardzo bym je chciał mieć. No nie stać mnie, wiedziałem. No tutaj zrobimy sobie coś takie coś. Nie mówić, że coś tam, że coś tam, nie wiem, że jakiś ja dziwny jestem, że zostałem siano, że jakiś robię pół dom siana. Ja jestem człowiekiem porządnym, albo robię, albo nie robię. Co tu mamy? Balkon, kocioł, słabe rzeczy. Ja muszę szybko stąd wyjść, bo muszę spać. Spać. Muszę psi, hopsi robić.
1 de 10.
O nie, jeszcze nie, no, nie, nocy nie ma. A ja chcę dzień. Nie ma żadnych obrażeń. Nic, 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 nic. No i teraz, no, coś tak dziwnie się gra mi.
Vista de jugador.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wychodźcie, nie wiem, co to.
1 de 10.
Pięknie. Ja się z tobą wymienić mogę. Co to jest? No. No okej. Okay. Iron Golem. Troluje wioskę.
2 de 10. 8 de 10.
Tutaj sobie to zasiejemy. No. Szkoda, że tego domu ściana nie mogliśmy zrobić. No to Zrobimy sobie dom z piasku. Dzisiaj chciałbym z piasku i siana. No, dzisiaj chciałbym wam pokazać super dziwny dom w Minecraft. Super dziwny. To najdziwniejszy dom w Minecraft, jaki się da zrobić. Chyba nigdy takiego dziwnego domu w Minecraft nie widzieliście, jak ja teraz w tym momencie zrobię. Dlatego trzymajcie się. Trzymajcie się tutaj. Mam nadzieję, że się nie zanudzicie, kiedy ja ten piasek będę kopał. Bo będę go z piasku, ale to zrobię tak, by podstawka, tak jakby te, wiadomo, wiecie, taka jakby podstawka, bo piasek spada, dlatego muszę mieć podstawkę siany, z siana.
3 de 10.
Na razie zrobię sobie tak, pyk, pyk. To źle. Musi to być symetryczne. Idealnie. Idealnie. A nie, zrobię sobie to inaczej. Pyk, pyk. Teraz wystarczy mi siano. No, czyli robić lepiej dom z piasku, czy tak dom z dachem sianowym? Dziwne to. A zrobię taki jak najdziwniejszy dom. Ciekawe, czy mi się uda zrobić super dziwny dom. Jak naprawdę wam się spodobał ten odcinek super dziwnego domu w Minecraft, no to super. Bardzo chciałbym, by wam się podobały te odcinki, co robię. Staram się dla was, widzowie,
4 de 10.
by te odcinki dla was były jak najlepsze.
Poza tym, jak oglądacie, jak lubicie takie odcinki z Minecrafta, to też bardzo polecam. Nie mówię, że jest lepszy kanał, ale bardzo polecam Wojana. Na nim się inspirowałem jakby, dlatego jakby Wojan to oglądał, to go pozdrawiam. Na razie sobie wykopiemy tutaj. O.
Pestaña. Pestaña. 90, 70, 70, 7, 7, 7, 7, 4, cerrar, 70, pista de jugador.
Okej, nagrywa się. Gdzie to było? O, tutaj już myślę, że się zgubiłem się w mojej pustynnej wiosce. Jacek, Jacuniu. Zawsze z dziwnymi rzeczami.
3 de 10. 5 de 10. 4 de 10.
No okej. Mam już to zrobione, te jakby podłogę. Okej, pyk. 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 Raz i dwa. Teraz muszę sobie zrobić podłogę. Dla mnie ważne w domach jest to, by miały super, super, ale to super dobrą podłogę. Na przykład Palion, przyjaciel Wojana, ma podłogę po prostu z dirtu. Zarośnięte dirt ma to gdzieś w tyłku po prostu. Czy to jest dirt, czy nie. Właśnie to jest ważne. Tym lepsza podłoga, tym lepsze życie w tym domu dla człowieka. Podłoga nawet, może nawet jest najważniejsza. No okej, mamy. Muszę się jakoś tutaj teraz dostać. Czyli tutaj muszę zabrać trochę piaskuniu. Mam 10 bloków piasku.
3 de 10.
Nie, muszę mieć kaktusy. Zobaczcie sobie, że zrobię taką jakby, takie posągi trochę na tej. No nie posągi. Ej, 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 ej. Czemu tam jest posterunek?
To jest bardzo rzadkie. Wiesz, jaki posterunek przy wiosce. Ale ja tam nie chcę dzisiaj. Dzisiaj tam się wybrać nie chcę. Dzisiaj nie chcę się wybrać do posterunku. A nie, nie mogę się tam wybrać, bo przecież miecza nie mam. A nie będę walczył ze osadnikami rączką. Niestety. Nie mogę podbić wioski. Nie mogę podbić posterunku z osadniczego. No, ostatnio miałem... Okej.
5 de 10.
O, no tak. Jaki głupek.
3 de 10. 5 de 10.
Tak to trzeba. Zapomniałem, że kaktusów nie można położyć na sianie, tylko na piasku się da. A, jak ja.
3 de 10. 5 de 10. 3 de 10. 5 de 10. 3 de 10. 5 de 10.
Pięknie. Super.
4 de 10. 3 de 10. 5 de 10. 5 de 10. 6 de 10. 5 de 10.
Teraz niestety nie mam w ogóle drzwi. Co mnie tam nie mam, czy mam drzwi? Idź, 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 nie chcę się tutaj. To jest moje, nie. Tak być nie może. Ja już tak nie chcę. Czemu villagerowie wchodzą do domu komuś, nawet jak są nieproszeni, no? No, no, o. To jest was, widzowie, umie zna tę odpowiedź na te pytanie, które ja tutaj mam. Wam zadaję. Nie wiem. Nie wiem. No, villagerowie mogą wejść do każdego domu. A w ogóle wiedzieliście, widzowie, że villager może otworzyć na żelazne drzwi bez użycia żadnego, jak nie wiem, jakiegoś, może tylko rączką otworzyć.
6 de 10.
Wyobraźcie to sobie, ok? Teraz ja cię... Teraz tylko łóżeczko ogarnąć sobie z jakiegoś domku i będę miał najlepszy dziwny dom świata.
Najlepszy. I to jedno tylko jest najlepsze, że w samą porę zdążyłem zrobić mój piękny, mój domek.
5 de 10.
Mój domek zdążyłem zrobić w porę,
5 de 10.
by zdążyć przed nocą.
3 de 10.
Tamuję, tamuję.
3 de 10.
Pięknie. Dziękuję widzom.